Mój styl proforma, tłusty weź obczaj. Mówisz coś o nas, stul pysk na rozkaz. Na własnych nogach dziś tworzę ten obraz. Rap nie na pokaz, gram w to nie od wczoraj. Droga bez końca, na stole chłopak. Płonie majk w oczach, znów zeszyt od nowa. Nie wzięło się od tak, to piszę, nie cofam się nigdy. Ty zobacz, co gra to proforma.